Jesteśmy w środku lasu, na jurze, ale nie idziemy się wspinać. A dzisiaj będzie coś, czego nie spodziewałem się, że będę robił w całym swoim życiu, a przynajmniej najbliższym czasie. Ale kontuzje, że tak powiem, wymagają innych aktywności, więc skorzystajmy już z tej okazji i będziemy się dzisiaj uczyć nowych rzeczy. Bo to oczywiście jest wyjazd typowo edukacyjny. Idę tu, bo mnie przymusił i absolutnie nie z własnej woli.
Także dzisiaj z troszeczkę innej perspektywy, trochę inny sport. Miały być trzy jaskinie, wyszły dwie, no ale niestety w jednej się nie dało, a dlaczego, to zobaczycie już za chwilę. Pierwsza jaskinia, do jakiej udaliśmy się, jest to jaskinia księdza Borka. Znajduje się tam taki mały otwór wejściowy, który właśnie możecie zobaczyć. Jak go zobaczyłem, to stwierdziłem, że jest on dosyć mały, ale podobno zalicza się do jednych z większych.
O, wygląda mojej szerokości, ale podobno to jest otwór wielki jak do stodoły. Więc ogólnie, no, tam zjeżdżamy. A zaraz jeszcze sobie przećwiczymy wszystkie liny. Przypomnimy sobie, wczoraj było w pokoju prowizorycznie, bo ja to kiedyś dawno temu robiłem, ale bardzo dawno temu jeszcze na szkole we Wrocławiu, a teraz trzeba to jeszcze na żywym organizmie sobie przypomnieć i będziemy schodzić. W planach są teoretycznie, były cztery jaskinie, a teraz chyba zostają trzy, no i zobaczymy, jak będzie.
Tutaj warto też wspomnieć, że szpej wspinaczkowy różni się od jaskiniowego, chociażby uprząż jest inna, tutaj na środku łączymy ją takim mylonem dużym, korzystamy też z innego sprzętu, tutaj wszystko jakby jest zaporęczowane, więc my się tylko do tego przepinamy, a konkretnie mój towarzysz, z którym to robiłem. Jest on po kursie taternictwa jaskiniowego i ma już wiele jaskiń za sobą, także miałem dobrego przewodnika, a on zdecydował się mnie wziąć tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu mnie dobrze zna, wie, że umiem się poruszać na tych przyrządach. Zresztą przećwiczyliśmy to sobie też dużo wcześniej, zarówno w domu, jak i też na miejscu. Był w stanie on mi zaufać i wiedział po prostu, że nie zrobię <laughs> niczego, co byłoby dla nas niebezpieczne. Co prawda nie poruszałem się nigdy w terenie jaskiniowym i też nie wiedziałem, czy nie mam jakiejś klaustrofobii, czy coś w tym stylu. Nie podejrzewałem, ale czasami się różne rzeczy okazują i po prostu on wiedział, że może mnie zabrać do takich w miarę łagodnych jaskiń i zobaczyć po prostu, jak sobie poradzę. No i tyle. Tutaj na wejściu do jaskini pierwszej faktycznie trzeba było się przecisnąć przez taki mały, znaczy dla mnie mały zacisk i tutaj popełniłem jeden błąd, po prostu wypuściłem linę do zjazdu, a że ten zjazd był bardzo trudny do wykonania z szantem, szant to jest taki przyrząd zabezpieczający, no to zrobiliśmy to z samej rolki, żeby po prostu było się łatwiej przecisnąć przez tą szczelinę. To jest element tego zarządzania ryzykiem, zarówno we wspinaczce, jak i właśnie w tym taternictwie jaskiniowym, czy bardziej w speleologii. No i czasami się decyduje po prostu na takie rzeczy.
Przez to największe jedzieć. Ale musiałem się tam na chwilę zatrzymać i sobie ręce podmienić. Jedną musiałem wcisnąć z tym.
Ale żuczków tu jest, czy jak to się nazywa?
No i tutaj po kilku metrach zjazdu dojeżdżam do pierwszej przepinki, przepinam się właśnie na drugą linę i drugim już zjazdem docieramy do dna tej jaskini. Nie jest to najniższy jej punkt, najniższy punkt jest parę metrów niżej, natomiast tutaj się zatrzymujemy i stąd rozpoczniemy tą taką mini eksplorację. Cała jaskinia nie jest jakaś bardzo duża, więc zajęło nam to dosłownie piętnaście dwadzieścia minut. Natomiast tu już mogłem sobie przećwiczyć takie pierwsze jakieś dziwne dla mnie nienaturalne ruchy, ale to już zapraszam do oglądania.
Kominiarskie wspinanie. No cześć. Takie przyjemności.
No patrzyłem, czy coś niżej jest.
Glonowisko. Ciu papi. No nieźle.
Chcesz się tu wczołgać, to możesz.
Eee. Cie panie. Aha, i to jest tyle.
Tak, tak.
A w dół? Nie, tu jest już ziemia.
To jest błąd.
O, dobrze. Siedzę przed biurkiem. Tu będzie rozciągania tyle, że... Uuu. Cześć. Ta kamera tutaj bardziej przeszkadza, ale... Mać.
Tu rozpierasz. Kolana, jak będzie gdzieś się ślizga, to kolanami blokuj. Tylko że na kolana przeszedłem. Drugą dodasz i tu masz zaraz kamień, żeby stanąć.
Jaki to jest kurwa dziwny sport. Uuu.
I to inną drogą.
Uuu,
Tu była jedna odnoga.
O, klinowanie w rysach.
A ja myślałem, że tędy wyjdziemy, wiesz? A tu zobacz, tu jest już lina.
Jest.
No, tędy też można.
Kurwa, jaki fitness.
To trening całego ciała masz.
Góra? A, widzisz?
Czekaj.
O nie. Nie chciałem tego słyszeć. Fajne, czyli p***ne?
Co takie wąskie, bo był skawę no.
Gratoła z moim łaskawe. Znaczy, że jeszcze nie ma tragedii, ale już będzie chyba grubo.
Nie.
Proszę Państwa, Mikołaj Wiśniowski w jelicie Matki Ziemi. A jest tam na czym stanąć?
A ja wiem, myślę, że widzę.
No i to są właśnie nienormalni ludzie.
A, jak ja to przyszedłem zawsze. Po prostu wiesz więcej, że zaraz zobaczysz, to będziesz wiedział.
Ty, po... to jest?
Nie, to spokojnie. Teraz pół metra wejdziemy. No, niżej, niżej. Już staniesz na linie. Jeszcze. O. Jeszcze kichy.
Kurde.
Wiesz, gdzie jesteśmy już?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Popatrz tam.
Tam jest to wyjście.
No, tam wychodziliśmy.
Idziemy tam czy wracamy?
Yy, wracamy, bo mamy i tak wór, wiesz?
A.
Kolana. Czemu się tak wysoko pchasz?
A bo tu mam chwyt.
Po skończeniu eksploracji tej jaskini trzeba było wyjść po linach. Wyjście było dużo łatwiejsze niż zejście tam, czy bardziej zjazd na dół. No i chwilę sobie odpoczęliśmy, bo było bardzo gorąco i udaliśmy się do naszej drugiej jaskini. Miała być to bardzo fajna i już trochę ciaśniejsza jaskinia. Natomiast jak już dojechaliśmy na miejsce, przeszpeiliśmy się, było to godzina dwunasta, no to jak zeszliśmy mm, dosłownie kilka metrów do takiej, do takiego korytarzyka, no to w tym momencie okazało się, że wszystkie spity, które tam były, yy, po prostu zamontowane, zostały nawet nie wycięte, tylko zdemontowane, ponieważ śruby od spitów jeszcze były, natomiast samych plakietek nie było. Nie mogliśmy zjechać, więc trzeba było po dosłownie kilku metrach w jaskini wyjść na powierzchnię i po prostu jechać dalej i nie marnować czasu.
Serio mówię.
Znaczy to są te, nie? Były.
Były.
Oho.
Czekaj, zobaczę. Ale list. No, no nie ma, seryjnie.
Ty, ale co oni odjebali? Przepraszam. To, to wygląda bardzo legitnie ogólnie.
U góry też. No koło, koło głowy masz jeden, ale też pusty. Ty to wiesz.
Znaczy raz, że no...
A podejrzewam, że jak tu nie ma, to po prostu będą albo nowe.
Trzecia jaskinia, do jakiej się udaliśmy, to jaskinia Wielka Studnia Szpatowców i tutaj jest to po prostu jaskinia linowa, to znaczy, że musimy zjechać całą długość liny. Tutaj robimy kilka przepinek, tutaj mój kolega bardzo dobrze to wszystko prowadzi, no, jest zawodowcem, ja się tylko słucham i nie przeszkadzam. Yy, niestety tutaj w drugiej części tego nagrania padła mi bateria i wszystko zostawiłem u góry, więc najciekawszy fragment jaskini, yy, najciekawszy zjazd jest nagrany krótkim filmikiem z telefonu. Yy, cała jaskinia ma kilkadziesiąt metrów głębokości. Swego czasu nosiła tytuł nawet najbardziej śmiertelnej w Polsce. Tutaj po kilku przepinkach docieramy do takiej pierwszej półki, z której musimy zmienić kierunek naszego zjazdu, jakby w stronę otworu wyjściowego, w przeciwną stronę niż dotychczas. Zjeżdżamy po takim lekkim skosie i to jeszcze się nagrało, bardzo fajnie to wygląda. Zjeżdżamy w stronę takiej dosłownie dziury w ziemi. Jest taki okrągły otwór i stamtąd zjeżdżamy już na samo dno właśnie studni szpatowców. Jest to fajny zjazd, troszeczkę eksponowany, ale bez przesady. Otaczają nas te ściany, więc na pewno te zjazdy są, przynajmniej jak dla mnie, mniej obciążające psychikę niż te w górach. Na pewno dużo bezpieczniejsze, to stuprocentowo. Trzeba uważać jedynie na, nazwijmy to, śliską linę. Jeśli mamy nową linę, to potrafi się naprawdę szybko prześlizgiwać przez tą rolkę, więc tutaj parę dobrych porad od przyjaciela i jestem w stanie bez problemu zjechać. Bardzo fajne przeżycie. Natomiast czy wrócę do jaskini? No nie mogę powiedzieć, że nie, natomiast na pewno nie porwało mnie to tak jak wspinanie. Wspinanie jest dużo lepsze, przynajmniej dla mnie, na pewno dużo ciekawsze, interesujące.
Co, co? Nice. Yy, na razie nie.
No, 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 no w tą drugą. No w tą, no.
Tutaj na koniec jeszcze kilka przebitek z telefonu właśnie ze zjazdu do na dno studni.
Co Maciek, będziesz jaskiniowcem?
Co?
Będziesz jaskiniowcem?
Chyba nie. Ale tu są kurde krajobrazy ciekawe. Ale gumy idzie, ja cię.
No.
Później jeszcze trzeba wyjść w górę, więc tutaj też parę dobrych porad odnośnie jumarowania i znalazłem się już w otworze właśnie tym wyjściowym. I to by było na tyle w tym filmie. Zapraszam do zostawienia subskrypcji, komentarza, łapki w górę. To by było na tyle w tym filmie. Na pewno był on inny niż dotychczas. Możecie też dać znać, jak podoba się Wam taka właśnie narracja w stylu lektorskim. Ten wypad był spowodowany kontuzją właśnie kolegi. Nie mogliśmy się wspinać, stąd ta decyzja. Czy wrócę do jaskini? Nie wiem, może. Na pewno wspinanie bardziej mnie interesuje. To wszystko w tym materiale, a w następnym widzimy się już na wspinaniu.